Niedziela, 5 stycznia 2020 roku, 15. kolejka Energa Basket Ligi. Polski Cukier Toruń w Toruń Arenie podejmuje Anwil Włocławek. To spotkanie ma już swoją historię, ta para właściwie ma już swoją historię. Są to derby województwa kujawsko-pomorskiego. Zawsze ten mecz cieszy się dużym zainteresowaniem, przyciąga wielu kibiców. No i nas również nie mogło tam zabraknąć. Chodziliśmy po korytarzach i pytaliśmy kibiców, jakie mają typ na ten mecz.
Kto wygra i dlaczego Anwil?
Tylko Anwil! A dlaczego? Bo są lepsi. Tak myślę.
A czy to, że gramy we wtorek, ma znaczenie?
Bardzo ma znaczenie. No ma, ale musimy to wygrać. To jest kluczowy mecz. Ale jak przegrają, to też nie będzie źle, bo dalej gramy we wtorek. A my mamy szansę wyjść, nie tak jak Toruń.
To kto wygra mecz?
Anwil.
A dlaczego?
Bo jest lepszy.
A kto będzie MVP meczu?
Lido.
Lido?
Lido.
A Roten nie?
Roten nie.
A nie boi się?
Nie ma Simona, to dzisiaj Lido.
A nie boi się, że głowami będziemy już we Francji?
Nie. Muszą to dzisiaj wygrać.
Okej.
Muszą to wygrać zdecydowanie. Będzie dobrze.
Kto dziś wygra? Kto wygra i dlaczego Anwil?
Bo jest najlepszy! A kto mógłby inaczej wygrać?
Kto wygra mecz?
Anwil. Anwil, Anwil, Anwil.
Ej, kto wygra mecz?
Anwil!
A Dlaczego wygra Anwil?
Tylko i wyłącznie. Bo jest Anwilem, a Toruń jest Toruniem. A tak serio, jak nie oleją, to wygrają, a jeżeli skupią się na pucharach, no to może być różnie, tak?
No właśnie, czyli
ale życzyłbym rozpuszczenia cukru i tyle.
Czyli ten wtorkowy mecz może mieć znaczenie, co jest przed nami?
Na pewno ma to znaczenie, a kto dzisiaj wygra tak zupełnie serio, wygra lepszy. Jak to będzie, zobaczymy.
Okej, dzięki.
Proszę.
To powiedz, kto wygra mecz.
No jak to kto? Anwil, tylko Anwil.
A dlaczego Anwil wygra?
Jest najlepszy w Polsce, tak?
A czy wtorkowy mecz nie będziemy głowami już we Francji we wtorek?
Myślę, że dadzą radę tu i tu.
Święto koszykówki na parkiecie i święto koszykówki na trybunach. Do samej końcówki drugiej kwarty wynik był wyrównany. Anwil dopiero w ostatniej minucie odjechał na pięciopunktowe prowadzenie i z wynikiem 47-42 zakończył pierwszą połowę. A my ruszyliśmy dalej z mikrofonem.
Jest z nami Michał Nowakowski. Michał, jak oceniasz atmosferę na trybunach w Hali Toruń?
Atmosfera jest jak zawsze wspaniała, jest dużo kibiców z Włocławka, pełna hala jest praktycznie z Torunia. Fajny mecz jest, Anwil gra naprawdę zacięty mecz, Toruń również. Anwil bardzo dobrze wszedł mecz na początku meczu, ponieważ wyszli na kilkunastopunktowe prowadzenie, teraz mecz się wyrównał. Myślę, że do końca minut można się spodziewać tego, że mecz będzie bardzo, bardzo ciekawy.
Masz jakiegoś faworyta, czy tak ciężko ci powiedzieć?
Ciężko mi powiedzieć, bo spotkały się dwa bardzo dobre zespoły. Jest to mecz pod wieloma podtekstami, największe derby w Polsce, powtórka z finałów, więc niech wygra lepszy.
Myślisz, że postawa Anwilu może mieć znaczenie, bo gramy we wtorek we Francji?
Myślę, że tak. Myślę, że jeżeli Anwilowi by się udało dzisiaj wygrać o ten mecz tutaj na wyjeździe, to mogą mieć dużą pewność siebie, szczególnie, że będą grali na wyjeździe z Francuzami, gdzie na pewno czeka ich ciężki mecz i może być to dobry prognostyk przed kolejnym meczem.
Okej, dziękuję Michał za rozmowę.
Dzięki.
Dobra, jesteśmy w przerwie meczu Toruń-Anwil. Kto wygra mecz?
Powiedz co. Anwil.
Kto wygra mecz? Pawełek?
Wielkie noworoczne derby zakończone. Anwil Włocławek pokonuje Polski Cukier Toruń 102-86. Najwięcej punktów dla Anwilu zdobył Ricky Ledo 22, a dla Torunia Chris Wright 20. Teraz obie drużyny zagrają swoje mecze w Lidze Mistrzów. Kolejne derby na pewno we Włocławku w meczu rewanżowym. Drużyny mogą się spotkać także razem w Pucharze Polski i może w playoffach. Zobaczymy, co będzie. Tym razem mamy jeszcze dla Was dwie rozmowy z tego meczu. Zapraszamy.
Jesteśmy w meczu Polski Cukier Toruń, Anwil Włocławek. Wygrał Anwil Włocławek 86-102. Jest ze mną Krzysztof Sulima. Wszystkim Krzysiu 100 lat.
Dziękuję, dziękuję.
30 urodziny Krzyśka. Krzysiu, jak się wraca tutaj do hali? Jak tu się gra?
Coś wspaniałego. Kibice z Torunia i z Włocławka pokazali naprawdę super show. Coś niesamowitego. Serce mi się raduje, że i ci z Torunia, i ci z Włocławka powitali mnie, tak zaśpiewali mi 100 lat normalnie. No, prawie się rozpłakałem, tak. Naprawdę wszystkim dziękuję.
Nie no, nie przesadzę.
Serce się zawsze raduje, jak tutaj będę wracał, ponieważ no, spędziłem tutaj 5 sezonów. Wszystkich tutaj znam, mam dużo tutaj przyjaciół, znajomych, więc no fakt, pierwszy raz dzisiaj rzucałem na tamten basket, <laughs> ale coś dziwnego było, ale naprawdę coś fantastycznego tutaj było.
Już ma 30 urodziny, ale 18 derby.
Za 19.
19 teraz.
Tak, to były 19.
To było 19, czyli pierwsze dorosłe.
Tak. Tak, no w sumie pierwsze dorosłe, przed 21 to jest jestem, tak.
Pierwsze dorosłe w Mistrzu Polski. Pierwsze dorosłe w Mistrzu Polski, można powiedzieć.
Co myślisz teraz, przynajmniej Puchar Polski? Niestety wczoraj Astoria przegrała, czyli Start Lublin jest rozstawiony. I może możemy trafić już na Polski Cukier Toruń w ćwierćfinale. Czy wolałbyś jednak w finale?
Nie wybiegajmy aż tak daleko. Na razie mamy ważny mecz z Power Test, tak?
Ale bardzo ważne.
I na tym się skupiamy, nie wybiegajmy tak daleko. Bo wiadomo, mamy szansę awansować do kolejnej rundy i teraz skupiamy się tylko na drużynie z Francji.
Jak właśnie myślisz? Bo mecz już pojutrze, więc siły będziemy mieć?
Tak, no zostaliśmy dobrze przygotowani, tak, przez Huberta, więc tutaj o to bym się nie martwił, tak. Najważniejsze, żebyśmy dobrze się zregenerowali po podróży, dobrze zjedli, napili się dużo wody, wiadomo, i będzie dobrze.
Także życzę spokojnej podróży do Francji i wesołych świąt również.
O, dziękuję, dziękuję, dzięki, dzięki.
Jesteśmy w meczu Polski Cukier Toruń, Anwil Włocławek, 86-102 wygrał Anwil. Bartek, jak się gra przed taką publicznością?
No na pewno zawsze derby tutaj między Anwilem a Toruniem są. No jak dla mnie to jakby no nie ma takiego drugiego meczu w tej lidze. Zawsze są pełne hale, czy to gramy w hali mistrzów, czy tutaj gramy, zawsze jest doping kibiców i toruńskich, i tych z Włocławka, więc super się gra.
Teraz gracie mecz na wyjeździe w Lidze Mistrzów. Jeszcze zachowujecie szansę na awans? Jak myślisz?
W każdym meczu jedziemy wygrywać, tak? Jeżeli ja taką wyznaję zasadę, że po prostu tylko mnie interesuje kolejny mecz i po prostu gramy w każdym meczu o zwycięstwo i będziemy chcieli w każdym meczu walczyć o tą wygraną w BCL-u i na końcu zobaczymy, czy to nam starczy, czy nie.
Pomimo tego gramy Puchar Polski. Chciałbyś trafić na Anwil już w ćwierćfinale, bo to jest możliwe. Wy jesteście rozstawieni, a Anwil nie.
Jest możliwe, no. Ja lubię grać z Anwilem Włocławek. Wydaje mi się, że ten mecz też byłby dobrą promocją koszykówki, więc no wszystko jest możliwe. No też nie ma co gdybać, bo możemy zagrać z kimś innym. Zobaczymy, no, z kim będziemy grać, z tym zagramy.
Dziękuję, Bartek, za rozmowę.
Dzięki.